Od miesiąca maja dwa tysiące dziewiętnastego roku Stowarzyszenie Pomocy Osobom Niepełnosprawnym Serce dla Serca przy Parafii Świętej Trójcy w Bielsku-Białej realizuje program Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej Od zależności ku samodzielności pod nazwą Tacy sami, samodzielni, aktywni, pomocni. Celem programu jest zwiększenie samodzielności osób niepełnosprawnych intelektualnie i zaburzonych psychicznie poprzez kompleksowe zajęcia terapeutyczne. Projekt skierowany jest do osób z zaburzeniami psychicznymi, osób niepełnosprawnych intelektualnie, a także ich rodzin i opiekunów. Podstawowym jego założeniem jest aktywizacja społeczna, psychiczna oraz fizyczna adresatów zadania i ich integracja. Realizując niniejszy projekt chcemy stworzyć naszym podopiecznym niepełnosprawnym intelektualnie, zaburzonym psychicznie i ich opiekunom lepsze warunki życiowe, możliwości rozwoju i lepszej samooceny i działania w grupie. Chcemy uświadomić im i ich rodzinom, jak wielkie możliwości tkwią w nich samych. Zależy nam na zwiększeniu ich pewności siebie, a poprzez to na lepszym wykorzystaniu ich możliwości i poprawy ich jakości życia. Chcemy to osiągnąć poprzez spotkania terapeutyczne, wycieczki, wystawy, występy, warsztaty edukacyjno-artystyczne, różnego rodzaju konkursy i imprezy rekreacyjno-sportowe mające na celu rozwój zainteresowań, umiejętności uczestników projektu, a także zaspokojenie ich potrzeb kulturalnych, edukacyjnych, zdrowotnych oraz kształtowanie ich właściwego stylu życia. Potrzeby te będą zaspokajane poprzez zajęcia edukacyjno-teoretyczne, jak i warsztaty praktyczne z zakresu psychologii, etyki, zdrowia, teatru, muzyki, plastyki, a także sportu i wychowania fizycznego. W ramach tego programu zorganizowaliśmy Dzień Dziecka nad malowniczym Jeziorem Żywieckim i w kościele w Zarzeczu.
A najważniejsze, że humory wszystkim dopisują, bo pogoda ducha jest ważniejsza nawet niż ta pogoda, która jest rzeczywiście atmosferyczna. Także bardzo bym prosił teraz ekipy, które są do wioseł, podniosły sobie wiosła.
Podopieczni Stowarzyszenia Pomocy Osobom Niepełnosprawnym Serce dla Serca pierwszego czerwca Dzień Dziecka spędzali nad Jeziorem Żywieckim.
Super! Dookoła jak go objechaliśmy. I z powrotem.
Dało! Dało się mam ci wszystkich. Jeszcze zabiła, jeszcze.
I jak się podobało?
Ale fajnie, że fajnie poprawiłam, statkie panie.
To będzie podwodny.
Coś wspaniałego dla naszych dzieci, proszę pana, dlatego że jest to coś innego, jak na Dzień Dziecka prezent piękny dla nich, piękne przeżycie. Kto tylko może, skorzystał. Także dziękujemy za sponsoring, dziękujemy za uprzejmość tych panów, organizatorów. I było to coś wspaniałego dla naszych dzieci.
Wcześniej odbywała się uroczysta msza święta w kościele w Zarzeczu.
Po raz pierwszy to Stowarzyszenie Serce dla Serca jest tutaj u nas w parafii, no i cieszymy się, że akurat tutaj wybrali właśnie to miejsce na, na przystań, jak chodzi o tą sprawę taką część artystyczną i odpoczynkową, a tutaj i to mi się podoba, że zaczynają właśnie zawsze o takie spotkanie od modlitwy w kościele, od spotkania modlitewnego, aby podziękować wszystkim, którzy jakiekolwiek to stowarzyszenie wspierają.
Dzisiaj świętujemy, obchodzimy Dzień Dziecka. Stowarzyszenie nasze już od dwudziestu lat osobom, które są szczególnie zasłużone na rzecz dzieci niepełnosprawnych i chorych, na wniosek dzieci, na wniosek rodziców, opiekunów wręcza ordery Serce Dziecka. Dzisiejsza uroczystość to właśnie podziękowanie wszystkim tym, którzy na rzecz dzieci niepełnosprawnych pracują. Jak zwykle straszna to próba kwasu. Musicie wypić to i uśmiechając się cały czas do dzieci. Raz, dwa, trzy. No niestety.
No, wyróżnienie jest wspaniałym uznaniem przez osoby, które to serce nam przyznają i zobowiązaniem na, na przyszłość, na, na dalszą pracę i pomoc innym osobom.
Miałem zaszczyt w imieniu pani minister Elżbiety Rafalskiej odebrać medal Stowarzyszenia Serce dla Serca. To wyróżnienie dla pani minister za jej działalność, za jej, można powiedzieć, służbę na rzecz również tych najmłodszych, ale też osób niepełnosprawnych. I cieszymy się, że również stowarzyszenie korzysta z programów, które są realizowane przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej i to skutecznie, bo stowarzyszenie pozyskuje środki z programów, które są w naszym ministerstwie. No i widzimy, że to, to, to w tym działaniu widać to zainteresowanie i zaangażowanie osób, które działają w stowarzyszeniu, ale też i pomoc dla dzieci niepełnosprawnych, dla ich rodziców. To są ważne, ważne elementy wspólnego działania.
Być dobrym, życzliwym i prawym człowiekiem. Zawsze kochać dzieci, szczególnie chore i potrzebujące pomocy.
Powoduje pewnego rodzaju moje zawstydzenie, że moglibyśmy robić trochę więcej, a robimy tak mało, że to, jaką radość sprawiamy dzieciom drobnymi rzeczami, to jest naprawdę budujące, ale też powoduje, że powinniśmy myśleć szerzej o tym, jak się nawzajem wspierać.
Nieś zawsze uśmiech, radość i przyjaźń.
To jest ogromne wyróżnienie dla mnie. Myślę sobie, że też taki czas do refleksji swojej pracy i to, co mówiłam też tu dzisiaj w kościele, że to jest tak utwierdzenie mnie w takiej słuszności mojej drogi, którą podążam. I to jest bardzo dla mnie ważne. I chyba to, że przebywanie z osobami niepełnosprawnymi, w ogóle z dziećmi niepełnosprawnymi, to są wielkie lekcje, wielkie lekcje, których, których tematem jest pokora, których tematem jest mądrość, szczerość, radość i, i tej radości życzę wszystkim.
Dzisiaj jeszcze ta uroczystość dodatkowo jest dofinansowana z programu rządowego Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej od zależności ku samodzielności. W ramach tego programu ponad sto osób niepełnosprawnych, trzydzieści procent rodziców, opiekunów, wykonuje różnego rodzaju, zgodnie z programem, założenia.
To dzięki Wam jeździmy na obozy, wycieczki, gimnastyki i wiele innych, i wiele innych atrakcji. Gorąco dziękujemy za Wasze dobre serca.
Powróćmy nad Jezioro Żywieckie. Na terenie klubu żeglarskiego Halny Dzień Dziecka obchodziło Stowarzyszenie Serce dla Serca.
Jak, jak, jak będzie na tych łódkach?
Myślę, że chyba przyjemnie. I wesoło, i wesoło.
Abyście się nie wykąpali. Piotrek, siadaj.
No.
Może, może tutaj?
No, Anuśko, pomaluczku, pomaluczku, moja kochana.
Proszę sobie. Okej.
Ale musi pan dać długą rękę. Tu se staj na...
Pan Radek Pszczółka zgłosił się do nas i zachęcił nas do tego, żebyśmy wypływali na jezioro piękne Żywieckie i żebyśmy tą mszę i nadanie orderów zrobili w kościele u księdza tutaj, księdza Stanisława, który jest naprawdę bardzo otwarty, fajny, miły, sympatyczny. Pani Basia Kamińska przygotowała nam jak zwykle coś do jedzonka i picia. No i dzieci mają atrakcję, bo mogły po raz pierwszy niektóre wypłynąć na piękne, malownicze Żywieckie jezioro łódkami.
Będziemy, będziemy płynąć y, żaglówką.
No tak, przyjęliśmy, żeby było trochę inaczej, żeby się poczuli, że każdy mógł sobie podtrzymać ten, jak to my mówimy, linkę, a żeglarze mówią szota. Lewy foka, szot luzu i każdy mógł usłyszeć tę komendę. Żeglarzem, sternikiem w swoim życiu raczej nie zostanie, no ale niech ma trochę tej przyjemności żeglarskiej.
Kiedy wstaje nowy świt, odrywam serce któryś raz.
W toku cotygodniowych zajęć programowych uczestnicy projektu już od miesiąca maja przygotowywali się do występów w integracyjnym patriotycznym widowisku Nasza Niepodległa z sercem. W dniu czwartego listopada wspólnie z seniorami realizującymi rządowy program A S O S, z młodzieżą z Zespołu Szkół Ogólnokształcących imienia Armii Krajowej w Bielsku-Białej i przedszkolakami z Bystrej wystąpili na scenie Bielskiego Centrum Kultury. Było to dla nich bardzo poważne przedsięwzięcie. Uczestnicy programu na zajęciach wykonują też bardzo ciekawe prace plastyczne, fotograficzne, a także rękodzieła ludowego. Prace te prezentują na różnego rodzaju wystawach. Ostatnio w dniu czwartego listopada w Bielskim Centrum Kultury podczas przedstawienia widowiska słowno-muzycznego Nasza Niepodległa z sercem zaprezentowane zostały przepiękne wyroby ceramiczne, hafty, prace plastyczne i fotograficzne. Podsumowany został też konkurs plastyczno-literacko-fotograficzny Poznaj swój kraj, czyli Piękna nasza Polska cała.
Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Z okazji zbliżającego się Święta Niepodległości Stowarzyszenie Pomocy Osobom Niepełnosprawnym Serce dla Serca przygotowało widowisko słowno-muzyczne pod tytułem Nasza Niepodległa z sercem. Patronat nad tym przedsięwzięciem przyjęła pani Bożena Borys-Szopa, minister rodziny, pracy i polityki społecznej.
Doma w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota.
Na zgliszczach wojennych odbudowane zostaje niepodległe państwo polskie. Polacy potrafili wykorzystać szansę.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada,
Dzisiaj po raz drugi wystawiliśmy widowisko słowno-muzyczne Nasza Niepodległa z sercem. Jest to widowisko, które zaplanowaliśmy w projekcie A S O S, edycja dwa tysiące dziewiętnaście, a także w projekcie Od zależności ku samodzielności w wykonaniu naszych podopiecznych z naszego stowarzyszenia, ze Świetlicy Milusińskiej i z Ośrodka Samopomocowego Podkowa. To są wszystko nasi uczestnicy biorący udział w tych programach.
A nadzieją podniecony woła do nas z górnych stron. Powstań Polsko z grusz kajdany, dziś twój triumf albo zgon. Hej, kto Polak na bagnety, żyj swobodą Polsko, żyj.
No myślę, że to jest najlepsza promocja programu A S O S, który organizujemy wspólnie tutaj z, ze stowarzyszeniem, ale myślę, że najważniejsze to jest to przesłanie, że są ci najstarsi i ci najmłodsi, bo uczymy ich patriotyzmu, uczymy ich miłości do ojczyzny i przez takie programy możemy też pięknie pokazać historię naszego kraju, ale też wszczepić tym najmłodszym patriotyzm, miłowanie ojczyzny. Myślę, że to jest najważniejsze w tym programie, który realizujemy i też myślę dobrze wykorzystane środki z programu.
Wszystkie nasze przedsięwzięcia bazują na tym, żeby współpracować z dorosłymi, z młodzieżą, z dziećmi i z seniorami. Jest to bardzo ważne dla wszystkich, dla całego społeczeństwa, bo od najmłodszych lat dzieciaki uczą się, że dorośli też mają swoje prawa, że dorośli też mogą realizować swoje marzenia, odzwierciedlać swoje pragnienia i dążyć do tego, żeby być szczęśliwym.
Idea integracji, którą stowarzyszenie przecież od lat no, wciela w życie, bo to nie tylko, że ją propaguje, ale aktywnie uczestniczy i pomaga tym, którzy tego potrzebują, i seniorom, i dzieciom, i młodzieży niepełnosprawnej. To jest super, a połączenie tego z obchodami Dnia Niepodległości jest bardzo dobrym pomysłem, bo tak naprawdę kilka rzeczy w jednej łączymy i dobrze się bawimy i czcimy kolejny rok działalności, ale też odnosimy się do rocznic patriotycznych, co jest bardzo ważne, szczególnie dla młodego pokolenia.
Ziemia aż drga, ziemia drga, młody szywa, więc oczy przeciera.
Tak on ich zna, on ich zna, to ułani spod samo
Dzisiejsze widowisko było dla mnie bardzo y, dużym przeżyciem, dlatego że y, mam też swoje korzenie. Mój dziadek, pradziadek to byli wielcy patrioci i mówiąc pewne fragmenty, y, odnosiłam się osobiście do, do nich bardzo. Ale y, to wielka przyjemność, wielka radość, że my potrafimy kilka pokoleń połączyć w jednej wspólnej sprawie. Oprócz tego, co się działo na scenie tutaj, przygotowana została wystawa plastyczna i ta wystawa też jest dosyć ważnym y, wynikiem ważnych prac, które trwały przez kilka miesięcy.
Śmieje, o blasku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo znagło powalone.
W programie oprócz tego zostały podsumowane konkursy Piękna Nasza Polska Cała. Mieliśmy w sumie sześć wycieczek, w której uczestniczyli. Podopieczni byli i w Łańcucie, i w Rzeszowie, i w Warszawie, i w Zakopanem. Byliśmy w Licheniu. I z tych wszystkich pięknych miejsc zrobili no, bardzo ładne rzeczy, które można zobaczyć na wystawie.
W połowie grudnia, zgodnie z założeniami programu, podczas warsztatów edukacyjnych w Lalikach zostanie przygotowana uroczysta wigilijka, podczas której przeprowadzony zostanie konkurs kolęd w wykonaniu uczestników projektu. Uroczyste podsumowanie projektu nastąpi w dniu dwudziestego ósmego grudnia w Kościele Świętej Trójcy w Bielsku-Białej, gdzie uczestnicy zaprezentują widowisko jasełkowe. Będzie również wystawa prac plastycznych, fotograficznych i dziewiarskich.